Kontynuujemy grę Quake cztery, etap jedenasty. Tunele centrali ogniwa. Nagrywam to teraz. Dzisiaj jest dwudziestego siódmego marca dwa tysiące dwunastego.
Exactly how far behind enemy lines are we?
Far enough that it doesn't matter anymore.
Późny wieczór.
What do you mean by that?
Będę to wysyłał dopiero na weekend,
We're completely on our own.
You mean it could take several minutes before we receive any backup?
w sobotę, bo nie mam internetu.
No, I mean we aren't receiving any backup at all.
Bo skurwysyński dialog yy, przed końcem
We're cut off from the rest of the U S forces.
All right, Marines, listen up.
umowy
The Strogg have taken out the other convoys.
yy, odłączył internet, bo rzekomo pismo jakieś do nich yy, przyszło, że oni jakąś yy, zasadę wprowadzili, że
We're all that's left. This mission's too big for any screw-ups. No one take any chances. No one try to be the hero. We're looking to get the E M P below the Tetra Node, the brains of this facility. The Tetranode routes billions of Strogg communication signals every second through Nexus.
a chuj z nimi, nie, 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 nie wiem co tam w ogóle było,
If that were destroyed, it'd effectively shut down the Strogg for this area.
ale umowa się nie skończyła, a, a internet mi odłączyli.
Once we get the Nexus down, our troops will have an easy time of it.
Przechodzimy do Tepsy.
The Strogg military will be completely disorganized.
Znaczy ja przechodzę do Tepsy, bo jest tańszy abonament za internet.
Voss out.
dziesięć megabitów, tak jak było, będzie, tylko będzie dwukrotnie szybszy wysył. Będę częściej wysyłał filmiki i szybciej będę to robił. No tu sobie pozbieramy, to już mamy pancerz i, i zdrowie na full. Tu są do Nailguna gwoździe i granaty do granatnika.
Listen up, Marines. We've almost reached our objective. Now, we just need to find the Tetranode and set off our E M P bomb.
No to jest cała nasza drużyna, jesteśmy w komplecie. Sierżant Morris, technik Strauss i drugi technik, aha, Wartok z drużyny nie wiem jakiej.
That will knock out the Strogg lines of communication and our troops will have an easy time. Let's find a way to open that hatch so we can move forward.
Też jakiś technik.
All clear. Okay, man. Let's move out.
Wartok. Nawet nie ma emblematu. Nawet nie ma znaku. O, skurwysyn jakiś zniknął w tunelu.
What the hell was that?
To... Kiwa! No i faktycznie jest szybkostrzelny ten y, Nailgun, co zmodyfikował mi w poprzednim etapie. Jaki ciu? Hm.
Popatrz, ko- koniec umowy z, z dialogiem i oni mi wyłączyli internet, bo jakieś pismo do nich przyszło.
Ah, very good.
The one spot somewhere on Skovos where I'm not either freezing my ass off or drowning in my own sweat.
Tak jak powiedziałem na początku tego etapu. No.
There, I have unlocked the passage.
Tak to właśnie w pojebanej Polsce jest.
All right, Convoy. Open the hatchways in advance.
Negative. Remain where you are.
I hope you have a real good reason for doing that, soldier.
Szkoda gadać po prostu.
I apologize, but if they were to open the hatchway, they would have been subjected to super cool air.
Ale przechodzę do tepsów, może w tym tygodniu sprawdzą mnie, czy dziesiątka pójdzie. Mam nadzieję, że pójdzie.
Their lungs would have been frozen in a matter of seconds.
I będzie troszkę niższy ten, ale szybszy wysył będzie.
Okay, so what do we do?
I też będzie dziesięć megabitów ściągania.
I must find the temperature controls.
Ale wysył będzie jeden megabit, a nie pół megabita.
From there, I should be able to make the atmosphere a little less hostile.
Więc będę w, dopiero to wysyłał w sobotę.
Sounds good. Kane, you're with Strauss.
To, co teraz nagrywam.
Find those controls.
You assign me only one guard?
Musimy ochraniać Straussa.
Must I die to show you how valuable I am?
Musimy go zaprowadzić do komputera.
Never mind.
Żeby,
This way, Corporal Kane.
że tak powiem, yy, przeprogramował yy, temperaturę rdzenia.
So who'd you piss off? Stuck babysitting
Żeby się przegrzał i, i dzięki temu zniszczymy yy, ogniwo. Musimy najpierw temperaturę właśnie yy, rozregulować po prostu termostat, no jak to się mówi, kurwa. Nawet się nie mogę wypowiedzieć. Tu będą przeciwnicy.
Do not
Tak, kurwa mać. Od tyłu skurwysyny. Chwila! Dwóch skurwieli było. Dłonie! Berserker. O, patrz, ale się fajnie położy, widzieliście? To jakiś Bóg. Zamiast się położyć na ziemi, to stał. <laughs> Kurwa, mało pancerza mam, a tam te skurwysyny będą latające, co mają piekielną celność. A zadania, za, obrażenia zadają niemiłosierne.
be extremely cautious, Corporal. Do not want to let pause.
Chyba z tego się posłużę Nailgunem dalej. Ty szybciej przestawiaj tą, ten komputer.
Yes, precisely what I was looking for. Give me a moment.
Sejwika sobie od razu tu zrobię.
You must protect me while I adjust the
Nie cierpię tych przeciwników. No chodź tu, skurwielu. Giniesz, skurwielu. Kurwa, już nie mam pancerza. Ni chuja, tak nie będzie. Spróbuję tym ich rozwalić.
Me while I adjust the
No, to nawet yy, niezła broń jest. Dobra, giniesz, skurwielu. Trochę pancerza jednak zachowałem.
Well done, Kane. I have...
Jeszcze raz, kurwa. Ostatni loading. Jak źle mi pójdzie, to już pójdę dalej normalnie.
Kane, you must protect me while I adjust the
Dobrze, te słupy są przede mną, tuż przede mną. To mogę się jakoś schować. Bo jakby tych słupów by nie było, to ja nie wiem, czy bym ich pokonał. Kurwa, skąd ten się tu z tyłu znalazł? Kurwa mać.
Kane, you must protect me while I adjust the
Ciekawe, jakim cudem on może mnie tak strzelać. A, tu jednak kurwysyn się schował. No.
Well done, Kane. I have almost finished my work here.
Przynajmniej te dwadzieścia jeden pancerza mam.
Damn!
Lieutenant Voss, I must remain here and maintain the temperature controls, or the area will return to its frigid state.
No, kontrola temperatury już jest zrobiona. Tylko jakim kurwa kosztem?
Okay, stay there. Kane, get back here with us.
Mógłbyś mi pancerz uzupełnić.
But I need protection, Lieutenant.
You'll be fine, Strauss. Kane, get out here on the double. Voss out.
Nie, on chyba mi nie da pancerza, nie uzupełni mi.
Be still, you are making my work difficult.
No, dzięki. No.
That is all I can do. Go now.
Dobra, zostań tu, ja muszę się wrócić tam do drużyny. I pewnie znowu spotkam y, przeciwników. Jakuciu! O kurwa, tutaj niebezpiecznie. Z kolcem co był. Dobra. Na Ilguna se weźmiemy. Tu chyba wyskoczy z tej windy. Nie. Nie, nie możemy jeszcze jej użyć. Jakuciu! Kurwa! Ura! Dobra. Kunia! Kuja! <laughs>
Double time it, Kane. I need you here to help clear the way for the convoy.
Wiem, idę już, kurwa. Tu też chyba nie użyjemy tego. Bo oni chyba zjechali stąd, z góry. Dobra, teraz granatnik.
Po tobie, skurwielu. O, tam się łupią. Macie, kurwa, granaty. Żryjcie to. No, przynajmniej sobie uzupełniłem życie. Teraz idziemy do tych drugich drzwi. A gdzie tych dwóch pozostałych? A chyba, że tam na początku zostali. Tam ten y, Strauss został. Jestem z Morrisem i z Vosem, moim dowódcą. Kunia! Kurwa cię rozniosą. <laughs> Ale polecieli. Tu coś jest ciekawego? Nie, nie ma nic. Kurwa. Dobry ten granatnik. Quida! Mało pancerza miałem. Muszę jeszcze raz. Kurwa. Patrz, jak kurwa jak unika tych granatów. Skurwysyn. Dobra, dobijcie go. No, dzięki. Jakuciu! Za mały zasięg granatu. Tamtych rozpierdolę. Na dole. I tank jest. O, przyda się granaty. Był tank i kurwa nie ma tanka. <laughs> Pomogę wam, bo będziecie się męczyć z tymi na moście. Hm. A tu jest jakieś pole siłowe. O, jest pancerzyk. Pięknie. I magazynki do lekkiego karabinu.
Kane, check that door. The shutoff to the force field might be in there.
Dobra, idę sprawdzić te drzwi. Rozkaz. Deaktywować piolo siłowe. Idę. O kurwa, to tak nieznośny. Jak ja ich nie lubię, Jezu. To jak te Lost Souls z Dooma trójki, kurwa, niech ich szlak trafi. Oni potrafią przez ściany strzelać, mimo tego, że za rogu stoisz. Patrzę się, któryś nie wyjdzie znowu. Trzeba ich jak najszybciej rozpierdalać. Tu trzeba na te rury zejść. Tu mamy to uruchomić.
Good job. The force field's down, Kane.
I to jest deaktywacja.
Return to the squad.
Dakuciu! Skurwielu! Masz, kurwo. Żryj to. Myślałem, że któryś wyskoczy znowu. Och, pięknie. Amunicja i apteczka. Amunicja do Nailguna, no. I teraz trzeba powrócić i wyskoczą, wyskoczą te nieznośni przeciwnicy. Ale tu jest skrót. Fakt, że tutaj spadek jest niezły. Ale ja pierdolę iść naokoło. No i jestem. Z powrotem. Teraz chyba trzeba będzie wejść na ten pojazd, nie? Nie. A, tu będzie niebezpieczeństwo. Tu wyjdzie pająk i, w, i ten ogromny pająk i przeszkodzi nam. Zginie chyba ktoś.
The hell's going on here? Wait. Listen.
No właśnie.
Quick! Fire off the E M P! Almost there. Marine! Open fire!
No właśnie. Zginie Bidwell. O kurwa, ale ja stanąłem źle. Jeszcze raz.
The hell's going on here? Wait.
No teraz zniszczyć Tetra Node ostatecznie.
Listen. Quick! Fire off the E M P! Almost there.
To jest chyba ten Tetra Node, te, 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 co, co tu widzimy.
Marine! Fire! Open fire!
Tylko pająk nam przeszkodzi. Zginie ktoś. Kurwa, znowu stanąłem w chujowym miejscu. Koło tego pojazdu stanąłem, kurwa. Ale mi chujowo idzie teraz. Tak ładnie mi w poprzednich etapach szło. Tu stanąłem, kurwa, przecież to się przesuwa. Trzeba iść z przeciwnej strony.
The hell's going on here? Wait.
O.
Quick! Fire off the E M P!
O, to jest ten Tetra Node tutaj, widzicie?
Marine! Fire! Open fire!
Ale pająk nam przeszkodzi. Ktoś zginie, nie wiem kto. Zamiast kurwa uciekać, o, ten zginął. Jeden zginął z naszych. Tylko nie wiem kto to jest.
Lieutenant Voss? This is Strauss. What has happened? I cannot open the door. Please, I need help, Lieutenant.
Shut the hell up, Strauss! Half the squad is dead, so why don't you just be quiet while we pick up the pieces?
Yes, sir.
Damn it all.
Nie wiem, nie pamiętam jak on się nazywał.
Bidwell was a good man. A good Marine.
No niestety, każdy któryś musiał zginąć, niestety.
Strauss, the E M P's destroyed, but we still have to shut down this facility.
Ale wciąż możemy zniszczyć placówkę.
Any ideas?
Yeah, but it means I have to go directly to the Tetra Node.
Nic nie jest jeszcze stracone.
All right. Kane's the only one who's uninjured, so he's going with you.
If my memory of the building schematics is correct, Kane must take a crawlway out and I will meet him at the other end.
Ze Straussem chyba będziemy musieli gdzieś iść. Nie martw się.
Sounds like a plan.
Ktoś go zastąpi chyba na pewno.
Voss out.
No i będę mógł przejść tajemnym przejściem.
Kane, I don't need to tell you how important this is. Whatever the cost, you must destroy the Tetra Node and bring down the Nexus.
Tak, bez względu na koszta. Nawet jakby miał ktoś zginąć znowu. I tu chyba zdobędziemy nową broń, prawdopodobnie, jak pamiętam. Hyperblastera chyba znajdziemy. Bardzo dobry karabin. Plazmowy. Długi etap jest. Tutaj jeszcze ten pająk będzie.
No, jest hyperblaster, tak jak myślałem. Ach, ten kurwa jebany przeciwnik. Będę go tak właśnie nazywał. Jebany przeciwnik. O, dobra nazwa. Jebany, nieznośny przeciwnik. Bardzo dobry karabin na te skurwiele. A, tu te serca, jak będziemy strogiem, to będziemy mogli się leczyć. Stację zdrowia, ale tylko strogowie mogą to używać. Miałem powiedzieć właśnie, do czego to służy. O, mamy te. Amunicję do hyperblastera. Poużywamy teraz tej broni trochę. Pancerz bym potrzebował, nie apteczki. Pierdolony, nieznośny przeciwnik. Jeszcze któryś? Jak śmiesz, kurwa, unikać moich pocisków? Ty skurwielu pierdolony. No i zjebali mi cały, kurwa, pancerz. Tam gdzieś pająk grasuje. No, tu trochę pancerza jest i, i apteczki.
Długi ten etap jest, cholernie. To jest niedostępne drzwi są. Kwida! Wypierdalaj. To jeszcze. A ten pierdolony nieznośny przeciwnik. Gdzie ty jesteś, skurwysynu? Na górze? Na górze. Tu coś było ciekawego na górze? Jest. Apteczka. Chociaż, chociaż to przynajmniej. No w tym miejscu kończy się jedenasty etap. Tunele centrali ogniwa.